Przed wiekami żył cesarz, który uwielbiał piękne stroje. Na szaty wydawał ogromne pieniądze. Mógł się przebierać kilkanaście razy dziennie, a i tak mu było mało. Nic poza tym nie trapiło królewskiej głowy. Nie dbał o państwo, nie dbał o armię, ani o swych poddanych. Godzinami za to przesiadywał w garderobie. Pewnego razu do miasta, w którym wznosił się cesarski dwór, przyjechało dwóch oszustów za wyśmienitych tkaczy się podających. Tkali rzekomo tkaniny tak piękne, że w całym świecie takich nie było. Barwy na nich miały być tęczowe, a wzory tak kunsztownie tkane, że nikt nie posiadał podobnej umiejętności. Ale to nie wszystko. Posiadały one także cudowną właściwość. Stawały się zupełnie niewidzialne dla każdego, kto źle wywiązywał się ze swoich obowiązków. Wkrótce wieść o wspaniałych materiałach dotarła na sam dwór. Cesarz był wielce podniecony tą nowiną, bo już od dawna nie słyszał o jakichś nowych trendach w modzie. Jak najszybciej kazał przyprowadzić do siebie na audiencję dwóch osławionych tkaczy.
Wspaniałe! Doprawdy wyśmienite! Nadziwić się nie mogę. Cóż za ułatwienie w polityce! Od tej pory bez żadnych wątpliwości będę wiedział, kto mądry, a kto rozumem nie grzeszy. Uczynię was nadwornymi tkaczami, a szaty chcę mieć tak szybko, jak to tylko możliwe.
Cesarz wysypał z kieszeni całą górę złotych talarów i obdarował nimi tkaczy. Ci żwawo wzięli się do roboty, ustawili warsztaty tkackie i udawali, że pracują. Maszyny tkackie stały puste i nie było na nich żadnej materii. Cóż dziwnego, tkali przecież niewidzialne tkaniny. Tkacze co i rusz żądali tylko najdroższych jedwabi, srebrnych nici, nowych porcji złota. Wszystko to skrzętnie chowali do własnych kieszeni. Po paru dniach król postanowił sprawdzić, jak się ma robota, ale że się w skrytości ducha obawiał, że szat nie ujrzy, bo na cesarza żadną miarą się nie nadaje, wysłał swego ministra. Poczciwy minister długo się wpatrywał, ale nic, zupełnie nic nie widział.
I jak, wielmożny panie, znajduje pan wzór? A co o tkaninie sądzisz, panie? A barwa? Czy nie za jaskrawa?
Minister nie chciał się przyznać, że nic dojrzeć nie może, bo niechybnie świadczyłoby to o jego głupocie.
Ależ znakomity wzór i znakomita materia. A barwa jaka dyskretna.
I czym prędzej pośpieszył do króla i tymi samymi słowy sprawę mu przedstawił. Cesarz był wielce zadowolony, bo już szat nowych nie mógł się doczekać. Ku zachęcie sypnął tkaczom złotem z królewskiego skarbca i tylko zacierał ręce. Upłynęło trochę czasu, a znów cesarz zechciał sprawdzić, jak robota postępuje i czy na marne pieniędzy nie traci. Tym razem do tkaczy swego zaufanego urzędnika wysłał. Ten, podobnie jak minister, długo szatom się przyglądał i z lewa, i z prawa, ale ku swojej rozpaczy widział tylko puste warsztaty. Lecz zachwalał tkaninę pod niebiosa, a gdy wrócił do komnaty cesarza, taką mową króla przywitał.
Wasza wysokość, znakomity to był wybór. Lepszych tkaczy z całą pewnością w całym państwie nie ma. Toż to z geniuszem graniczy taką materię utkać.
Wkrótce już całe królestwo wiedziało o wybornych tkaninach i dwóch tkackich mistrzach. A ci nagromadzili już tyle złota i klejnotów, że im kufrów brakło. Wreszcie sam cesarz, nie mogąc już swej ciekawości powstrzymać, sam postanowił do tkaczy się udać, by szaty swe okiem znawcy ocenić. Pół dworu z cesarzem poszło, a wraz z nimi i minister, i urzędnik, którzy tkaniny już wcześniej widzieli. Oszuści jak zwykle udawali zapracowanych wielce i coś tam niby tkali przy pustych warsztatach bez nici i osnowy.
Przyjrzyj się tylko, wasza wysokość, uważnie. Cóż za elegancja! Jaki szew i jakie cięcie! Doprawdy, czegoś piękniejszego w życiu nie widziałem. Będzie ci w tym cesarzu doskonale.
To straszne. Czyżbym był głupi? Nic nie widzę. Tak, to piękne. Widzę, że nie na marne wam płacę. Oby tak dalej, oby tak dalej.
Wszyscy zachwalali tkaniny, a przecież żadnych tkanin nie było. I tak naprawdę nikt z całego orszaku nic nie widział. Na następny dzień przewidziane były wielkie uroczystości państwowe i cesarz chciał na nich wystąpić koniecznie w swych nowych szatach. Przez całą noc oszuści stali przy krosnach i udawali, że robią ostatnie poprawki.
Gotowe.
Cesarz czym prędzej popędził do tkaczy, a ci, wykonując takie ruchy, jakby coś w rękach trzymali, podali cesarzowi niewidzialne szaty.
Oto frak, a oto i peleryna.
A wszystko zwiewne niczym piórko i tak lekkie, że nic się nie czuje. W tym cała zaleta cesarskich szat.
Faktycznie, trudno temu zaprzeczyć.
Cesarz zdjął ubranie i nowe stroje zaczął przymierzać. Kręcił się przed lustrem i obracał i, mimo że nic w nim nie zobaczył, tak przyodziany wyszedł do poddanych. Kroczył dumny jak paw po ulicach miasta, a tłumy przybyłych ludzi przyglądały mu się ciekawie.
To, to nowe szaty.
To te nowe szaty!
To te nowe
Czyż nie cudowne?
Czyż nie cudowne?
Piękne!
Czyż nie cudowne?
Jakie piękne!
Prawda piękne?
Och!
Piękne szaty, nowe szaty, jakie piękne!
Ale piękne!
Choć nikt nic nie widział, takie tylko uwagi się słyszało. Aż nagle jakieś małe dziecko głośno zawołało.
Król jest nagi!
I już wszyscy razem, młodzi i starzy, zaczęli wołać nagi, nagi, nagi. A król, chcąc zachować spokój i choć odrobinę szacunku wśród poddanych, nadal szedł dumnie ulicami. A gdy skończyła się uroczystość, czym prędzej kazał oszustów skazać. Po tkaczach jednak śladu już nie było. Uciekli wraz z całym złotem i nikt już ich nigdy więcej nie widział.